Cześć, witajcie na moim kanale na YouTube. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o perliczkach, ptakach o niezwykłych cechach i bogatej symbolice. Są one obecne w kulturze i tradycji różnych społeczności na całym świecie. Na rozległych obszarach Afryki można spotkać piękne stworzenia, które są nie tylko popularnymi motywami zdobniczymi, ale także fascynującymi ptakami. Mowa tutaj o perlicach. Nazwa ta brzmi tajemniczo i egzotycznie, ale czy wiesz, jakie są korzenie tego słowa? Nazwa łacińska perlic to numida meleagris. Numidie to dawne państwo Berberów, które rozciągało się od Oranu w Algierii aż do Kartaginy w Tunezji. A co z nazwą Meleagris? Okazuje się, że w mitologii greckiej Meleagridy były siostrami Meleagera, jednego z Argonautów. Po śmierci brata siostry pogrążyły się w żałobie, aż w końcu Artemida ulitowała się nad nimi i przemieniła je w perliczki, przenosząc na wyspę Leros. To właśnie z tego mitu wywodzi się przekonanie, popularne m.in. dzięki Sofoklesowi, że bursztyn jest łzami perlic. W Polsce znane są jako perlice lub perliczki, a po angielsku nazywane są guinea fowl, czyli ptactwem z Gwinei. Często zdarza się, że odkrywcy nadają gatunkowi nazwę od miejsca, w którym został znaleziony. Podobnie jak chińska porcelana, znana w języku angielskim jako China, perlice również otrzymały nazwę gwinejskich ptaków, ponieważ zostały odkryte na zachodnim wybrzeżu Afryki. Z czasem zostały również wprowadzone do obu Ameryk. Dzisiaj perlice można spotkać na terenie całej Afryki, zarówno w miejskich parkach, jak i w parkach narodowych. O świcie wyruszają w poszukiwaniu pożywienia, niezłomne wędrowczki zdolne pokonać nawet 5 km dziennie, a niekiedy nawet 10. Najpopularniejszym gatunkiem perlic jest perlica zwyczajna, znana po angielsku jako helmeted guinea fowl, czyli perlica hełmiasta, co odnosi się do charakterystycznego czubka na ich głowie. Z kolei perlica sępia ma urodę przypominającą sępa, co usprawiedliwia jej nazwę. Niezależnie od gatunku, pióra perlic są po prostu przepiękne. Perlice mają symboliczne znaczenie dla Afrykanów, którzy widzą w nich symbole wysiłku i wyzwań codzienności. W języku Zulu perlica jest nazywana impangela, czyli ta, która się spieszy, i stanowi symbol pracowitości. W języku Setswana, używanym przez lud Tswana z Botswany, nazwa perliczki to kagaka, co oznacza wysiłek w przetrwaniu. Można by powiedzieć, że perliczki są symbolem ciężkiej pracy i determinacji, a wyrażenie gegiaketsi dosłownie oznacza biegnę z wysiłkiem jak perliczka. Perlice są także niezwykle czujne i alarmują innych swoimi okrzykami w przypadku zagrożenia.
Dawniej Afrykanie wykorzystywali ten naturalny alarm jako sygnał dla siebie. Gdy Europejczycy penetrowali afrykańskie dżungle, ostrzeżeni przez perlice, Afrykanie schroniliby się w gęstym lesie. A trzeba przyznać, że odgłos przestraszonej perlicy brzmi jak upiorne trąbienie. Perlice miały również szczególne znaczenie religijne dla wielu społeczności w Afryce. Uważano, że te ptaki są obdarzone specjalnymi mocami od bogów. Wierzono, że perlice potrafią chronić kurczaki przed chorobami. Okazuje się, że było w tym ziarnko prawdy. Perlice żywią się nie tylko nasionami i łodygami, ale także różnymi szkodnikami, takimi jak robaki, kleszcze, wieloszczety czy pajęczaki, które powodują choroby. Obecność perlic w okolicy gwarantowała więc zdrowie drobiu, choć oczywiście to rezultat ich ciężkiej codziennej pracy, a nie magicznych zaklęć. Wizerunki perlic sięgają odległych czasów. Na ścianach piramidy Unisa w Sakkarze w Egipcie zachowały się najstarsze przedstawienia tych ptaków, datowane na około 2400 lat przed naszą erą. Starożytni Fenicjanie i Grecy czcili perlice, składając je w ofierze bóstwom. Rzymianie nie mieli specjalnej sympatii do perlic i hodowali je przede wszystkim dla mięsa. Jednak po upadku Imperium Rzymskiego ptaki te zapadły w zapomnienie, a w Europie perlice zostały wybite. Dopiero w XVI wieku portugalscy żeglarze sprowadzili perlice z Afryki Zachodniej do Europy, gdzie rozpoczęto ich skuteczną hodowlę. W dawnych czasach w Polsce nazywano je kurą afrykańską. Perlice mają charakterystyczne cechy. Mają okrągłą sylwetkę z krótkimi skrzydłami. Ich małe głowy i górna część szyi są pozbawione upierzenia, a dzwonki na szyi mają barwę białą lub czerwoną. Samice perlic mają większe pofałdowane dzwonki niż samce. Na wierzchołku ich głowy znajduje się trójkątny, rogały hełm o brązowym kolorze, który jest większy i skierowany ku tyłowi u samców. Ciała perlic są poziome u samców i lekko pochylone u samic. Są także różnice w szerokości rozstawu kości łonowych, u perlic samców jest on mniejszy, podczas gdy u samic wynosi około 3 cm. Pióra perlic są identyczne u samców i samic, a dorosły samiec waży około 2 kg, a samica nieco mniej. Perlice posiadają doskonały wzrok i słuch, co umożliwia im skuteczne poszukiwanie pożywienia oraz wczesne wykrywanie zagrożeń. W środowisku naturalnym ptaki niższe w hierarchii stada pełnią rolę ostrzegawczą i informują resztę ptaków o niebezpieczeństwie. W hodowli jednak ta cecha może być uciążliwa. Perlice są również bardzo zdolne do adaptacji do różnych warunków środowiskowych i wykazują odporność na wiele chorób dotykających ptaki domowe. Przetrwają na wolności nawet do 1% śmiertelności.
Więcej upadków zdarza się u perlic do 16 tygodnia życia, zwłaszcza w okolicach 8 tygodnia, kiedy to rośnie hełm na ich głowach. Perlice są zdolne do rozpoznawania domowników i mają tendencję do wydawania donośnych i męczących dźwięków przez dłuższy czas w przypadku stresu. Są również przydatne w zwalczaniu gryzoni oraz szkodników roślin uprawnych. Ze względu na ich zdolności adaptacyjne i odporność, perlice dobrze radzą sobie w trudnych warunkach środowiskowych, gdzie okresowo występują niedobory wody i pożywienia. Żerują na otwartych przestrzeniach, gdzie znajdują nasiona roślin, jagody, zielonki oraz drobne owady, mięczaki i płazy. W przypadku suszy skupiają się wokół zbiorników wodnych. Perlice są ptakami naziemnymi, które słabo fruwają. Ich silne nogi umożliwiają im pokonanie nawet 5 km dziennie. Poza sezonem lęgowym tworzą stada, które mogą liczyć nawet 25 osobników. Samice składają bezpośrednio na ziemi od 12 do 20 jaj, a niektóre odmiany budują gniazda w specjalnych dołkach, zazwyczaj pod krzewami. Samice wysiadują jaja przez około 26 dni i opiekują się młodymi przez około 2 miesiące. Na wolności perlice mogą żyć nawet 12 lat. Perlice są nie tylko fascynującymi ptakami, ale także motywem zdobniczym. Ich piękne upierzenie można znaleźć na pamiątkach i przedmiotach w całej Afryce. Interesujące jest również to, że termin polka dots, groszki, na piórach perlic odnosi się do popularnego wzoru na ich upierzeniu. Według jednej teorii, termin ten może pochodzić od tańca polka i być związany z Polską. Perlice są niezwykłymi stworzeniami, które nie tylko zachwycają swoim wyglądem, ale również odgrywają ważną rolę w środowisku naturalnym. Ich zdolności adaptacyjne, praca na rzecz zwalczania szkodników i symbolika, jaką niosą dla różnych społeczności, czynią je istotnymi i interesującymi mieszkańcami Afryki. Perliczki, ze względu na swoje unikalne cechy i symbolikę, odgrywają istotną rolę w kulturze i tradycji różnych społeczności. Wśród ludu Zulu perlice są nazywane impangela, co oznacza ta, która się spieszy i jest symbolem pracowitości. W języku ludu Tswana z Botswany nazwa perliczek to kagaka, co odnosi się do wysiłku w przetrwaniu. Wyrażenie gegiaketsi oznacza biegnę z wysiłkiem jak perliczka. Dodatkowo, perliczki odgrywają również ważną rolę jako wskaźniki urodzajności ziemi. Już starożytni ludzie zauważyli, że perlice jako pierwsze dostrzegają utratę urodzajności gleby i wędrują na inne tereny w poszukiwaniu pożywienia.
Ludzie nauczyli się podążać za nimi, ponieważ wiedzieli, że tam, gdzie perlica znajduje pożywienie, mogą założyć uprawy. W królestwie Zulu podejmowano nawet próby krzyżowania perliczek z domowymi kurami, aby uzyskać rasę silną i odporną na suszę. W Afryce perlice były również uważane za ptaki o szczególnych mocach i cechach świętych. Wierzono, że potrafią chronić kurczaki przed chorobami, ponieważ ich dieta obejmuje również szkodliwe dla drobiu pasożyty. Były traktowane jako obdarzone przez bogów ptaki, które przynoszą zdrowie i dobrobyt. To przekonanie przenikało do wielu aspektów życia społecznego i religijnego, czyniąc perlice ważnymi postaciami w kulturze i wierzeniach wielu afrykańskich społeczności. Współczesne hodowle perliczek umożliwiły ludziom na całym świecie obcowanie z tymi uroczymi ptakami. Udomowiono kilka odmian perlic, takich jak szara, czarna, biała, perłowa i lawendowa. Zostały one introdukowane na Półwysep Arabski, Madagaskar, Karaiby, Nową Zelandię i Australię, gdzie zadomowiły się na dobre. Dzięki ich przystosowaniu do trudnych warunków i zdolności do przemieszczania się na duże odległości w poszukiwaniu wody i pożywienia, perliczki potrafią przetrwać w różnych środowiskach. Perliczki są nie tylko pięknymi ptakami, ale także fascynującymi stworzeniami, które od wieków odgrywały ważną rolę w kulturze i życiu ludzi. Ich wyjątkowe cechy, praca na rzecz społeczności i bogata symbolika czynią je niezwykłymi istotami, które zasługują na naszą uwagę i ochronę. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu o fascynujących perliczkach na moim kanale na YouTube. Mam nadzieję, że byliście zainteresowani i czerpaliście przyjemność z poznawania historii i symboliki tych pięknych ptaków. Jeśli podobał Wam się ten film i chcielibyście zobaczyć więcej treści o różnorodnych aspektach przyrody i kultury, zachęcam do zostawienia lajka pod tym filmem. Dodatkowo, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami i otrzymywać powiadomienia o kolejnych interesujących treściach. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale.